W zgiełku codzienności, w szepcie wiatru słyszę echo Twojego głosu, Panie. Cichy i kojący. Ty jesteś miłością, co wypełnia każdą pustkę. Dobry Boże, dziękujemy Ci za ten dzień, za wszystkie chwile radości i trudu. Przychodzimy do Ciebie wieczorem, gdy serce pragnie ciszy, a dusza szuka odpoczynku. Ty, Panie, jesteś naszą ucieczką i spokojem. Przyjmij nas w swoje ramiona, byśmy mogli zasnąć w Twojej obecności, bez lęku, w pokoju i miłości. Szczęść Boże, moi drodzy. Panie, chcę odpocząć w Twoich ramionach, w ciszy Twojego pokoju trwam. Ty jesteś światłem, Ty jesteś miłością, Ty jesteś pokojem mych snów. Ty jesteś światłem, Ty jesteś miłością, Ty jesteś miłością. Drogi bracie, droga siostro, niech ta dzisiejsza modlitwa przyniesie sercu ukojenie po trudach dnia. Niech pomoże wyciszyć emocje, oddać Bogu ciężar trosk i lęków, które nosimy w sercu. Dzięki niej uczymy się zawierzać, ufać i zasypiać w Bożym pokoju. To moment, w którym Jezus delikatnie obejmuje duszę i mówi: nie bój się, jestem przy Tobie. Módlmy się, moi drodzy. Panie Jezu, zmęczony jestem po dniu, który przeminął. Ty znasz każdą moją myśl, każde zranienie, każdy ciężar serca. Przychodzę do Ciebie, bo tylko w Tobie mogę naprawdę odpocząć. Połóż swą dłoń na moim sercu. Ucisz burze, które jeszcze w nim trwają.
Niech Twój pokój spłynie jak łagodny deszcz na duszę spragnioną ciszy. Zamknij moje oczy światłem Twojej miłości. Otul mnie jak dziecko, które zasypia bez lęku. Panie, zostań ze mną tej nocy, bo przy Tobie wiem, że niczego mi nie braknie. Zmęczone dłonie składają się do modlitwy. W powietrzu czuć zapach ciszy. Wszystko, co było bólem, rozpuszcza się w Twojej obecności. Czas zwalnia. Myśli uspokajają się jak fale, które dotknęły brzegu i znikły. Zostaje tylko światło, Twoje światło, Panie. Amen. Kiedy serce spoczywa w Bogu, noc staje się modlitwą pokoju. Niech Bóg Ojciec otuli Cię swoją miłością. Jezus napełni serce spokojem, a Duch Święty czuwa nad Twoim snem i myślami. Niech noc będzie Twoim spotkaniem z pokojem, a poranek nowym początkiem w Bożej łasce. Dziękujemy Ci, Panie, za tę chwilę wyciszenia, za ciepło Twojej obecności, za ciszę, która koi i za nadzieję, którą wlewasz w serce. Niech każdy, kto modli się dzisiaj z nami, poczuje Twój dotyk pokoju. W ciszy nocy, Panie, jesteś blisko, moje serce spoczywa w Tobie. Nie potrzebuję słów, tylko Twojej obecności. Ty jesteś wszystkim. Ty jesteś wszystkim. Zasypiam spokojnie, bo Bóg jest ze mną. Ty jesteś wszystkim. Bracie, siostro, jeśli ta modlitwa wniosła w Twoje serce spokój, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał Oaza Jezusa, aby codziennie otrzymywać nowe modlitwy i słowa pokoju. Napisz w komentarzu, za co dziś dziękujesz Bogu. Twoje świadectwo może umocnić innych. Kto odpoczywa w Bogu, budzi się w Jego świetle.
Kiedy dzień chyli się ku końcowi i gwiazdy zaczynają migotać na aksamitnym niebie, moje myśli biegną do Ciebie. Panie, moje myśli biegną do Ciebie. Ty jesteś pokojem mych snów, spokojem, który otula mnie, pozwalając mi znaleźć ukojenie. Po prostu jestem w Twojej obecności. Nie potrzebuję słów, by Cię opisać. Odetchnąć mogę swobodnie. Po prostu jestem w Twojej obecności. Panie, zostaję w Twoich ramionach. W nich znika lęk, znika smutek. Cisza staje się modlitwą, a sen Twoim błogosławieństwem. Do usłyszenia, moi drodzy.